Dzień dobry! Jurek Szczurek, chodź tutaj do nas. Witamy serdecznie z panią prezes Centrum Kultury i Sportu, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w Pruszkowie, Agnieszka Wierzbicka. Duże brawa dla pani Agnieszki, bo to jej zaangażowanie i wszystkich pracowników spółki, za które bardzo serdecznie dziękuję.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jesteśmy tutaj i rozpoczynamy ferie w Pruszkowie, ferie na lodowisku, na które bardzo serdecznie zapraszamy. Może jakieś szczegóły techniczne?
Tak, serdecznie zapraszamy siedem dni w tygodniu od dziesiątej do dwudziestej pierwszej. O, między piętnastą a szesnastą mamy przerwę techniczną. Mamy sześć sesji. Między każdą sesją też jest piętnaście minut przerwy, żebyśmy mogli doprowadzić lodowisko do ładu i porządku.
Kochani, życzymy bezpiecznego użytkowania naszego pruszkowskiego lodowiska, a już za chwilę z panią prezes, kręcąc się tutaj ja w sposób nieudolny, porozdajemy vouchery na gorącą czekoladę, gorącą herbatę do wykorzystania dzisiaj przez cały dzień.
Pierwszy.
Pierwszy, dobra. To co? Zaczynamy ferie w Pruszkowie, zaczynamy lodowisko. Wspaniałej zabawy!
Zaczynamy, zapraszamy.
Ja się tak nie umiem.